Dzień dobry. My dzisiaj szybko przygotowaliśmy paczki dla Was. A w tych paczkach banery uniwersalne, które zamówiliście, które chcecie wypróbować. Więc spodziewajcie się mniej więcej tego rozmiaru paczki, a w niej mamy przede wszystkim baner montowany do okna. Znajdziecie informacje, jak go używać. Prześlemy Wam też filmiki. Jeżeli zamawialiście sprzedam, to dostaniecie baner sprzedam. Jeżeli interesował Was baner wynajmę, to będzie wyglądał tak. Ale to nie wszystko. Mamy jeszcze kilka małych niespodzianek. Są tam też ulotki, które przygotowaliśmy specjalnie dla naszych klientów. Jest to ulotka, którą Wy możecie przekazać swojemu klientowi, żeby wytłumaczyć, czego może oczekiwać od pośrednika nieruchomości, współpracując z nim. One są zabezpieczone, żeby się nie pogniotły. Jeżeli jesteście naszymi klientami, to dostaniecie też taką naklejkę na szybę, żeby pokazać, że Wasze oferty są w szybko.pl. No i kilka gadżetów reklamowych, a podkładka, długopisy, a tutaj także oferta dotycząca banerów zindywidualizowanych, czyli już w kolorze, z logotypem agencji, z numerami telefonów, więc zachęcam, żebyście się z tym zapoznali. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, kontaktujcie się z nami. Czekajcie na Wasze paczki. Do zobaczenia!